Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane Console Edition i dzisiaj dla Was przygotowałem drugą część gry Fear Effect o podtytule Retro Helix. Tak naprawdę jest to prequel pierwszej części gry opowiadającej, jak doszło do spotkania tych wszystkich postaci, które spotkamy w pierwszej części Fear Effect. Fear Effect jest grą, którą takie moja prywatna nazwa zabójca laserów od PlayStation, bo dlaczego mówię, że gra była zabójcą laserów w PlayStation? W tamtym czasie gry z gatunku survival horror, jak na przykład Resident Evil, opierały się na prostej zasadzie, gdzie mieliśmy trójwymiarowe postacie na statycznym, prerenderowanym tle. I ten element na PlayStation sprawdzał się doskonale i wykorzystywało nie tylko takie rozwiązanie wykorzystywało nie tylko gry survival horror, ale chociażby, nie wiem, Final Fantasy, tak? Mieliśmy statyczne tło, na którym poruszały się trójwymiarowe postacie. Fear Effect poszedł o krok dalej. Został stworzony przez firmę Kronos i tutaj wykorzystuje on technologię, która się nazywa Motion FX 3D. Postanowiono, że te statyczne tła zamienić na tła animowane i każde tło w grze jest zapętlonym filmikiem. Co to powoduje? Ano to, że konsola non-stop te tła dogrywa. Cały czas, cały czas konsola pracuje, cały czas laser pracuje, żeby dogrywać kolejne tła.
Another night saved, Hannah.
Powodowało to niestety, że no, jak miałeś na przykład na piratach grałeś i na porysowanych, to laser się strasznie męczył, próbując doczytać cały czas te lokacje.
What the hell was that machine thing doing to me? Why won't he just die?
Natomiast faktycznie pod kątem oprawy wyglądało to lepiej, bo nagle miałeś wszystko ruchome. Tutaj coś tam światło błyskało. To były naprawdę, wydaje mi się, podejście było dobre i później podobny patent wykorzysta Onimusha 2 chociażby na PlayStation 2, natomiast na PlayStation 1 to było coś nowego, tak? Tak jak powiedziałem, gra jest prequelem części pierwszej i tutaj mamy jakby nową bohaterkę, bo obok tradycyjnie Hany mamy jej dziewczynę i to jest ciekawe, że okazało się, że bohaterka jest lesbijką i ma też swoją dziewczynę właśnie, chyba Anna ona się nazywała, która już w drugiej części, nie wiem, czy ona się pojawiała, znaczy w pierwszej, nie pamiętam, czy ona się pojawiała, chyba nie.
Jedna rzecz, która zapewne zauważyliście, że gra nie była zrzucana z konsoli, tylko zrzuciłem ją bezpośrednio z emulatora. Dlaczego? Ano dlatego, że gra wykorzystuje cel shading i w mojej opinii na czasy PlayStation 1 oprawa jest naprawdę dobra, szczególnie postacie wyglądają naprawdę, naprawdę spoko. Zobaczcie, jak ładnie tyłeczkiem na przykład kręci główna bohaterka. I tutaj zagranie w to na PlayStation niestety powodowało, że zamiast twarzy bohaterka miała jakąś papkę nie za bardzo podobną do niczego, więc zdecydowałem się na emulator, żeby pokazać Wam, jak fajnie były wykonane na tamten czas oczywiście postacie, które naprawdę wyglądały spoko. Jeżeli przyrównamy do takich postaci, nie wiem, z Residenta czy z Silent Hilla, no to zobaczcie, jaki tutaj był progres w stosunku do tych postaci, które mamy. Sama historia jest taka sobie, muszę przyznać. Gra jakby dzieli się na dwie jakby takie mini fabuły, może tak to nazwę. Pierwsze mamy taką trochę fabułę, mini fabułę szpiegowską, gdzie dziewczyny próbują dostać się na takie specjalne przyjęcie i na tym przyjęciu wykraść pewne rzeczy. Natomiast druga część przenosi nas do jakiejś takiej, to się dzieje jakby w Chinach chyba, i akcja czasami nas przenosi do jakichś takich starożytnych Chin. Muszę przyznać, że ta historia tak... Natomiast to, czym ponownie Fear Effect 2 zaskakuje, to bardzo dobre, przemyślane i trudne zagadki. To jest w ogóle ciekawostka, bo w większości gier tego typu te zagadki, nie mówię, że one były jakoś specjalnie łatwe, ale były takie do wykminienia. Tutaj niekoniecznie. Te zagadki naprawdę niektóre są mega ciężkie do zrozumienia, bo bardzo często rozwiązanie jakichś mechanizmów polega na tym, że musimy zrozumieć, co trzeba tak naprawdę w tym mechanizmie zrobić, bo gra nie daje nam żadnych podpowiedzi, że tu zrób to, tu zrób tamto. Masz pewien mechanizm, od Ciebie zależy, żeby zrozumieć, o co w tych mechanizmach chodzi. I niektóre zagadki, jak na przykład ta, gdzie musimy w odpowiednim miejscu umieścić kolorowe kamienie, to powiem Wam, że to są zagadki, które zajęły mi dużo, dużo czasu, żeby rozkminić, co tu trzeba zrobić. Niektóre zagadki wydaje się, że w ogóle te mechanizmy, one w ogóle nie działają, tak? Klikasz wszystko na pałę, coś się dzieje, ale nie możesz zrozumieć, co tu właściwie się dzieje, nie? Na przykład w tej zagadce, gdzie musimy przełączyć prąd. To naprawdę miejscami jest ciężko i bardzo ciężko skumać, co trzeba zrobić. Oczywiście w grze występuje też walka i tutaj ciekawostka, w odróżnieniu od takiego Residenta dwójki, Wszyscy bohaterowie mogą dzierżyć dwa pistolety jednocześnie lub jeden karabin i mogą również strzelać biegając i chodząc, coś co w Residencie dopiero pojawi się dopiero w części szóstej. Tutaj już w drugiej części Fear Effect było zaimplementowane. Wadą rozwiązania, o którym powiedziałem, czyli tej animowanych teł, jest to, że te tła oczywiście nie są zbyt wysokiej jakości, rozdzielczości, więc w mojej opinii miejscami są jeszcze bardziej nieczytelne niż te tła z Residenta. Więc bardzo często patrzymy na coś, widzimy, że coś tam jest, ale do końca nie wiemy, na co w zasadzie patrzymy, co to w ogóle jest, co ja mam tu zrobić. I całe szczęście gra daje podpowiedź, jeżeli gdzieś jest jakiś element do zrobienia, to pojawia się w rogu ekranu, że tu jest ikonka, że tu możesz czegoś użyć, tu możesz coś tam zrobić. Ale tak jak mówię, no jest to mocno niestety nieczytelne. Oczywiście, jako że postacie mają dwa pistolety, mogą oczywiście celować od razu w dwa różne cele. No i niestety powrócił ten element Fear Effect 2, który był również w Fear Effect 1, czyli tak zwane death trapy, czyli sytuacje, w których zapisujesz grę, mając energię już na czerwonym pasku i nagle się okazuje, że przez kolejnych kilka lokacji będziesz miał wielu przeciwników do pokonania i niestety trzeba tutaj liczyć na łut szczęścia, że się uda, szczególnie jeżeli zapisywałeś na jednym save'ie jak ja, to te death trapy niestety są tutaj zmorą tej gry, a nie ma czegoś takiego jak apteczki, bo energia po prostu sama się odnawia po przejściu do save'a, także czasami powiem Wam, że jak się złapiesz czasami w jakichś takich konkretnych tych, to jest bardzo, bardzo ciężko to ogólnie przejść i muszę przyznać, że to jest jedna z rzeczy, której nie dopracowano w części pierwszej, no i niestety w drugiej również tego nie do końca udało się opracować. Bardzo dobrze również wypadły cutscenki, również oparte na grafice cel shadingowej. Oczywiście postacie, ta mimika jest taka mocno rysunkowa, ale muszę przyznać, że wypadło to bardzo fajnie. No i wisienką na torcie Fear Effect są sytuacje, kiedy mamy animowaną kamerę tła, animowaną kamerę prerenderowanego tła i na tym jest nałożona postać 3D.
Interesting tactic, Hannah.
I to są zazwyczaj elementy, kiedy na przykład przed kimś uciekamy. Kamera się prerenderowana przesuwa, tło się przesuwa, a goni nas na przykład również prerenderowany stwór, a nasza postać jest trójwymiarowa, nie prerenderowana i ucieka. Także tych elementów jest dosyć sporo. Pamiętam, że swojego czasu zrobiło to na mnie wrażenie takie rozwiązanie Final Fantasy VII, gdzie były takie rozwiązania, że pamiętam, że była taka lokacja, w której postacie zjeżdżały windą i winda była prerenderowana, a na niej stały postacie trójwymiarowe i ten ruch kamery prerenderowanej zgadzał się z ruchem tych postaci 3D. I to było, pamiętam, że zrobiło to na mnie spore wrażenie.
Please, as proof of your worthiness, before you take your password, you must choose the fate of your adversary, Goggles.
Potem w ósemce też wykorzystywano ten motyw. No a tutaj jakby gra opiera się głównie na tym, dzięki temu systemowi Motion
Wake him up.
FX 3D TM Technology.
Where am I? Oh, looking at.
To muszę przyznać, że to robi naprawdę wrażenie, że to wszystko się tutaj zgrywa i jakoś dali radę to
Answer her, damn it. You need a haircut and a shave, mate. Mother.
Wait, need it.
tak fajnie zmontować.
All right.
Czy gra dzisiaj jest do zagrania?
No need to get your
Powiem Wam tak, to jest trochę archaiczny już tytuł. Oczywiście, tak jak mówię, te pewne rozwiązania wyprzedzały Residenta o kilkanaście nawet chyba lat, <laughs> ale trzeba przyznać, że przez to, że te tła są animowane, no to tak jak mówię, są one dosyć nieczytelne, ale sama rozgrywka jest naprawdę spoko i mi się podobało to. Jeżeli lubicie takie gry, a szukacie jakichś gier z gatunku, czyli może inaczej nie z gatunku, bo to nie jest survival horror, z gier, które przypominają mechanikę survival horroru, no to myślę, że Fear Effect jest właśnie doskonałym tytułem, który da Wam dokładnie to, czego szukacie, w bardzo fajnej, niespotykanej wręcz na PlayStation 1 oprawie właśnie dzięki tym animowanym tłom. No i jeżeli zamierzacie zagrać sobie na emulatorze, no to zobaczcie, że te postacie naprawdę wyglądają spoko i muszę przyznać, że ktoś tutaj faktycznie przysiadł do tego, żeby zrobić tą oprawę naprawdę na wysokim poziomie, jak na oczywiście czasy PlayStation 1. Gra jest też ekskluzywem na PlayStation 1, więc poza PlayStation 1 na żadnej innej platformie sobie nie zagracie, no chyba oczywiście, że odpalicie ją na emulatorze, ale oficjalnie tylko wyszła na PlayStation 1.
Not bad. Not bad. Not bad.
Gra była na tyle dobra, że była nawet nominowana do gry roku w którymś tam, nie pamiętam w którym to roku było, ale została niestety pokonana przez inny tytuł, ale nominowana była. No niemniej, połączenie tych trójwymiarowych teł w niskiej rozdzielczości i postaci w generowanej wysokiej rozdzielczości wygląda może trochę dziwnie, ale kiedy zagracie i stwierdzicie, że kurde, ten ruch kamery zgadza się z tym ruchem, jak się ta postać rusza, to naprawdę trzeba powiedzieć wtedy wow, że ta technologia, czy ten silnik tutaj opracowany przez Kronosa, no robi wrażenie, kurczę, to powiem Wam, że robi wrażenie.
Not bad. Not bad. Not bad. Nope. Not bad. Thank you. A successful bypass code 4233D. Accepted. Please align for verification.
W mojej opinii ciekawe rozwiązanie.
Junk? Where am I going to get the new alignment pattern?
Było kilka gier, które tak naprawdę korzystały, jak już wspomniałem, chociażby Onimusha 2, czy tam fragmentarycznie bardzo Final Fantasy VII, a jeszcze wspomnę o jednej takiej grze, która wyszła na PC, o której możecie posłuchać w To było grane. Jest na przykład Time Commando, gdzie również gra opierała się na tym, że tło prerenderowane przesuwało się, to była bijatyka tak naprawdę, taki beat'em up. Tło przesuwało się w jedną stronę, a postacie i przeciwnicy wszyscy byli w grafice trójwymiarowej. Dziwnie to wyglądało, ale to się sprawdzało i muszę przyznać, że Fajne, fajne to były pomysły, bo coś próbowano tutaj w tym wypadku na PlayStation, próbowano coś nowego zrobić, tak? Ta grafika 3D była na tyle, znaczy konsola była na tyle słaba, że to wszystko przeniesienie w 3D w takiej jakości jak te prerendery było niemożliwe, więc próbowano jakoś tam to rozwiązać, wymyślając coś, czego jeszcze nie było. I właśnie Retro Helix i pierwsza część Fear Effecta właśnie dają ten taki powiew czegoś nowego, czegoś, czego jeszcze nie było, tak? Natomiast no, trzeba przyznać, że technologia, dla mnie dzisiaj technologia robi wrażenie, to jak to zostało przemyślane, uważam, że bardzo spoko to wyszło. Także jeżeli macie okazję, zagrajcie w pierwszą część Fear Effect, zagrajcie w drugą część Fear Effect. Naprawdę fajne, takie trochę zapomniane gry, bo potem jeszcze oczywiście kilka lat temu, chyba 2 lata temu czy rok temu zapowiedziano wskrzeszenie serii Fear Effect i wypuszczono Fear Effect Sedna, czyli grę turową, ale to już niestety nie jest to samo. Te dwie części faktycznie miały coś w sobie, ta turowka Sedna była już no niestety mocno taka sobie i w mojej opinii sporo odstawała od tych gier zrobionych przez Kronosa, więc jeżeli tylko macie PlayStation bądź dostęp do tej gry, spróbujcie, naprawdę fajny tytuł. Gra jest na 4 płytach, no ale oczywiście jej wielkość jest podyktowana tym, że są te animowane tła. Każde animowane tło to oczywiście osobna animka, która musiała się z konsoli dogrywać. Nie polecam grania, jeżeli wasz laser w konsoli już jest na wykończeniu, bo dobije, <laughs> Fear Effect ją dobije ten laser do końca. Niemniej, jeszcze raz powtórzę się, polecam. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.